Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam nowy odbiornik w naszej ofercie P2 z IMU, maleństwo, 300 gramików. To naprawdę bardzo wszechstronnego zastosowania. Urządzenie naprawdę wysokiej jakości, norma IP65, także wytrzymuje naprawdę dużo. Pojemna bateria, jak na takie małe urządzenie, spokojnie do 16 godzin można z nią pracować. Bardzo szybko się uruchamia, naciskam przycisk uruchomienia, standardowe piknięcie. Chwila i urządzenie już się uruchomi. W międzyczasie uruchomię aplikację. Już jest gotowe. Widzi na ten moment, no już powoli 12 satelitów, jest ok. No i teraz muszę tylko włączyć aplikację, żeby mu wysłać poprawki. Zaraz Wam to pokażę. O, już tu powoli działa. Ja w tym czasie założę go sobie właśnie w ten sposób. No i czekamy, aż otrzyma poprawki. Tak, już tu coś się widzę dzieje. Ok. 14 satelitów i już ma fixa. Także no zimny start, chwilę zajęło, ale już jest dokładność centymetrowa. Proszę zobaczyć, ja mogę swobodnie w ten sposób go nosić i pracować na tablecie. Pokażę Wam teraz, włączę nagrywanie ekranu, tak, i zobaczycie, ekran się nagrywa. Mam fixa, mam dokładną pozycję. Tutaj mam podczytaną aktualnie ortofotomapę, ale spokojnie możecie zobaczyć, że to też zobaczycie ekran w ekranie. Jest dokładność bardzo dobra. No i na przykład, tak jak wspomniana wcześniej, informacja dla pracowników telekomunikacji, którzy muszą wykonać na przykład tutaj jakąś naprawę. Możemy sobie wykonać pomiar. Mamy tutaj zadany błąd no, 3 do 5 cm wysokościowo. W ustawieniu w aplikacji jest mniejsza, ale tak jak mówię, to nie jest tutaj do wyznaczenia prawidłowych pozycji bardzo dokładnych, ponieważ do takich celów służy tyczka. No i w tym momencie na przykład możemy sobie taki punkt dodatkowo zrobić do niego zdjęcie, tak, wykonać zdjęcie, no i jakiś opis na przykład, tak, naprawa studzienki, tak. No i idziemy dalej wykonywać swoją pracę. Także naprawdę może się przydać wielu osobom, którzy chcą po prostu usprawnić swoją pracę na co dzień i przejść na to cyfrowe bardziej zarządzanie swoim czasem. Także polecam serdecznie.